No kochani, wróciłam z urlopu, byłam na zakupach i co kupiłam, to już Wam pokazuję. Garnele. Garnele, ale włożę je pierw do lodówki, poczekajcie moment. Co kupiłam jeszcze? Kupiłam czereśnie, jeden chleb, to są takie te szyneczki od kurczaka. O, teraz co mam tutaj? Ser tarty, szyneczkę, ser w plastrach, tutaj jest bekon, tutaj też bekonik i jeszcze jedna szynka, taka, trochę inna, nie, taka sama. Ojej, bo mi wylazło. Rzodkiewki, cytryny 3 i jeden ogórek. Wszystko musieliśmy kupić, bo prawie nic nie było w domu, bo przed wyjazdem prawie wszystko żeśmy wypróżnili. Tutaj mam śląską kiełbasę. Była, i, aha, to są wszystkie zakupy z Lidla. Żebyście wiedzieli. Wszystkie zakupy są z Lidla. O, filtry do kawy. Gazetę. Lenor. Tutaj mam jeszcze takie kiełbaski zawijane w wędzotnym boczku. Bardzo lubię je podsmażane na patelni albo jak to się nazywa? Z bratnika. Pasta do zębów, skrzydełka z kurczaka, Taki karton wina. 3 litry tutaj są wina. To już starczy mężowi prawie na miesiąc. Raz, dwa, trzy, cztery piwa. 4 piwa i taką Mettwurst, to jest coś takiego jak tatar surowy. No, o, ojej, bo zapomniałam i jeszcze mam tutaj orzechy włoskie, już łupane, widzicie? Kupiłam tych orzechów dwie takie paczki. I teraz już wszystko. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w filmikach z mojego urlopu. No i zapłaciłam za to wszystko 80 euro i 80 euro i 89 centów. Nie wiem, czy tam widzicie, czy nie. No. Tyle zapłaciłam za to wszystko. Teraz, no i moi kochani, tyle zapłaciłam za to wszystko. Ile byście wy zapłacili za to, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale może wiecie, więc mi napiszcie. No a teraz do zobaczenia w następnych jakichś tam filmikach. Cześć, pa!